Szczęść Boże! Dzisiaj krótkie rozważanie na temat hejtu, ale będzie ono specyficzne, ponieważ odwołam się do fragmentu z kazania na górze. Przyjrzyjmy się więc wybranym słowom Pana Jezusa. Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie zabijaj. A kto by się dopuścił zabójstwa, podlega sądowi. A ja wam powiadam, każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi. A kto by rzekł swemu bratu raka, podlega wysokiej radzie. A kto by mu rzekł bezbożniku, podlega karze piekła ognistego. No tutaj widzimy Pana Jezusa w bardzo surowy sposób wypowiadającego się i chciałabym wskazać na, na kilka słów, a właściwie na dwa dokładnie, na te raka i na bezbożniku. Otóż raka to jest takie słowo, które no może ono nie jest wulgarne, ale ono jest zdecydowanie słowem obelżywym i ono ma pochodzić od hebrajskiego reka, oznaczające puste, pozbawione wartości. No samo raka była, bywa różnie tłumaczone, bywa tłumaczone jako po prostu takie obelżywe idioto tam czy kretynie, czy tam jesteś pozbawiony jakiejkolwiek wartości. No zdecydowanie bardzo ostre. A to drugie, tutaj no, w polskiej, w polskiej wersji mamy je po prostu od razu przetłumaczone jako bezbożniku. More greckie, od hebrajskiego morech. Ja tutaj może źle czytam, może mnie ktoś poprawi, nie wiem, czy to H się czyta na końcu, czy nie. No ale jak widać w transkrypcji na, na łacińskie literki to mamy morech. I to oznacza kogoś zbuntowanego, ale zbuntowanego przeciwko wierze, tak? Przeciwko obowiązkom religijnym, jakimś swoim, swoim zobowiązaniom. Czemu zwracam uwagę na te dwie rzeczy? Bo jeśli Pan Jezus poświęcił w kazaniu na górze jakby tak radykalną wypowiedź temu, to warto na to zwrócić uwagę. I mam tu na myśli nawet nie tylko taki hejt, no bo oczywiście użyłam tego słowa mając na względzie jakby takie bezpośrednie relacje międzyludzkie, ale tak naprawdę tego rodzaju osądy my możemy czasami względem innych ludzi, czy osądy innych ludzi mieć jakby wewnątrz siebie. I zachęcałabym żeby pomyśleć o, ty, o tych dwóch słowach, czyli o tym raka i o tym bezbożniku, w trochę w takich kategoriach, jakby to były pojęcia. Bo my czasami czytając, czytając teksty ewangeliczne, zwłaszcza w takiej formie, jak Pan Jezus lubił takich pewnych skrajności, możemy nie dostrzegać związku tego, tego z naszym życiem. Trzeba się w to po prostu wmyślić. Więc to takie raka, pomyślmy, czy nie zdarza nam się osądzać innych w taki sposób, jakbyśmy uważali, że są bezwartościowi. Tak? Że to nie chodzi o, o wyzwiska właśnie, bo nikt z nas właściwie chyba o innym tak w głowie nie myśli, że to jest idiota. Znaczy jakby obelgi to chyba nie są takie, takie częste w naszych myślach, jak właśnie taka ocena, że to właściwie jest bez wartości to, co ten ktoś robi, że to nawet nie chodzi o to, że to jest złe, ale właśnie to jest w ogóle, w ogóle do niczego, ten ktoś jest do niczego. I to drugie, bezbożniku, no właśnie, tu myślę, że to jest, to jest też takie niebezpieczeństwo, zwłaszcza u osób, które są jakoś, prawda, głębiej zaangażowane religijnie, że uważają, że jakby z tego punktu tej swojej głębokiej wiary, bo przecież wiele osób uważa się za osoby głęboko wierzące, tak o sobie myślą, jako osoby znające się na sprawach wiary, jakby z tej perspektywy ocenia się innych, no jako właśnie jakichś takich, znaczy no może nie zbuntowanych, tak, jak to, jak to, jak to bywa tłumaczone, ale takich, którzy nie rozumieją, czym jest wiara, nie praktykują odpowiednio. O, tu myślę, że na przykład w takim hejcie internetowym to, to jest też często spotykane, że ktoś, prawda, nie jest wystarczająco pobożny albo nie zachowuje obowiązków stanu. Myślę, że warto po prostu się sobie przyjrzeć w tej perspektywie, bo jeśli Pan Jezus na to zwraca uwagę, to jak najbardziej powinniśmy to bardzo serio potraktować. Dziękuję za obejrzenie tego rozważania. Zapewniam o pamięci w modlitwie. Niech Pan Bóg błogosławi.